W sobotę 16 września kolejne konkursy i kolejne końskie emocje, ale je przybliży już nasz gość, którym jest Dominik Nowacki, dyrektor toru wyścigów konnych Służewiec. Dzień dobry. Jeszcze mamy problem z połączeniem z naszym gościem, więc opowiadam Państwu dalej.
Miłość do sportu i do drugiej połowy nie zawsze idą w parze, ale niektórzy z łączeniem tych uczuć radzą sobie świetnie. Zdarza się, że na meczach dochodzi do zaręczyn. Ta para kibiców poszła jeszcze dalej. Wzięła ślub podczas starcia Chicago Cubs z Arizona Diamondbacks w amerykańskiej lidze baseballa MLB. Na murawie lepsi byli jednak goście, psując nieco nastrój gościom weselnym.
Zerknijmy sobie jeszcze na surowce. Złoto 1800. Szanowni Państwo, nie zerkniemy sobie na surowce, bo mamy ewidentnie jakąś tutaj pomyłeczkę, więc zaktualizowała się.
Spotkanie na szczycie w Watykanie. Papież Franciszek przyjął na prywatnej audiencji aktora Sylwestra Stallone.
My daughters?
Amerykański gwiazdor pojawił się z całą rodziną, żoną, córkami i bratem.
Miło cię widzieć. Mam wiele wspomnień z młodości związanych z oglądaniem twoich filmów.
77-latek znany m.in. z filmu Rocky żartobliwie próbował namówić papieża na krótki sparing.
Ready? We box.
Do pojedynku nie doszło, choć było blisko.
Możesz odetchnąć wreszcie, bo to było tyle informacji, więc dziękujemy serdecznie, bo bardzo gęsty.
Bardzo dziękuję. Dobrego weekendu dla Państwa, dla Ciebie także.
Gęsty czerwony dywan, a to właśnie lubimy. Proszę Państwa, zostańcie z nami i bądźcie z nami w ogóle cały czas. Jesień, więc trochę więcej nas może w Państwa domach. Tak jest. A teraz kuchnia. Myślałam, że będzie spot jesienny. No nic, a tym bardziej w kuchni lubimy być.
Euro USD broni tego moim zdaniem ważnego poziomu 1,07.
Giełdy Papierów Wartościowych.
Potem 3 dni chłodniejsze i znowu weekend ma być cieplejszy, ale już nie tak gorący jak ten nadchodzący. To tyle o pogodzie. Dziękuję, do zobaczenia.
Ja nie wiem jak... O, a my tutaj już w ferworze.
Dołączyli do nas widzowie, to skorzystajmy z tej możliwości. Dobrze, że Państwo jesteście z nami, bo my już rzeczywiście ten temat poruszyliśmy. Trudny.
Poproszę pana z numerem 6.
Panie Łukaszu, przysłowia. Które części ciała to przysłowiowa szkolna wymówka?
Język i główka?
Paluszek. Paluszek i główka to szkolna wymówka.
Żadnego biegania, podnoszenia ciężarów, jazdy na rowerze, a nawet siadania. Nic z tych rzeczy, by nie złamać regulaminu, trzeba po prostu leżeć. Na zawody w leniuchowaniu do Czarnogóry przyjechały największe leniuchy świata, by bez żadnego wysiłku osiągnąć sukces.